Spotykamy się tak naprawdę po raz pierwszy po covidzie i to jest bardzo dobra sytuacja.
Szybko po kolejną piłkę.
Chcemy wrócić do tych takich plenerowych imprez, do tego, żeby ludzie mogli przynajmniej złapać odrobinę wytchnienia.
Super. I wkładamy piłkę do kółka.
Dzisiejsze imieniny Białego Boru to imieniny miasta i tak naprawdę całej gminy.
I wracasz na miejsce. Szybko.
I dzisiaj mamy trzy zespoły muzyczne na scenie.
I kto ma jeszcze piłkę w ręku? No, kto ma piłkę? No to dalej, dalej, szybko.
Jeden, który śpiewa i gra po ukraińsku, dwa dyskotekowe zespoły po polsku, do tego Teatr Ognia.
Która drużyna pierwsza? No, komuś wypadło. Beczki, plecaki.
Chcemy odejść też od takich rzeczy jak fajerwerki. To nie jest przyjazne zwierzętom, a zawsze gdzieś tam taki kulminacyjny moment, finał imprezy powinien mieć ciekawy wymiar i jeszcze na koniec oczywiście dyskoteka.
No chodźcie, chodźcie. Masz koleżankę, rodzeństwo? Tutaj? A to malutkie, dobra. Super. Teraz tutaj dwie dziewczynki
To już też jest taka białoborska tradycja, kawalerowie kontra żonaci.
mamy do taty napić czegoś i wracajcie tutaj do nas, ok?
Mecz oczywiście już się zakończył, a o 19:45 będzie wręczenie pucharu. Po raz pierwszy ten puchar ma fizyczną, taką swój fizyczny wymiar i on będzie przechodni. I teraz każdego roku zwycięska drużyna będzie otrzymywała taki wspaniały puchar.
Dobra.
Mamy bardzo dużo atrakcji dla dzieci i młodzieży.
Policzyła kuleczki.
Wszystkie atrakcje, które są organizowane u nas na imprezie, są zupełnie bezpłatne dla wszystkich dzieciaków i dla wszystkich dorosłych.
Ile masz? 7. 9. Czyli drużyna niebieskich pierwsze miejsce.
Chcemy, żeby ludzie znaleźli ten moment wytchnienia i te dni Białego Boru, żeby zawsze były takim świadectwem dobrej zabawy w środku lata.
Super. Wielkie brawa dla nich.